Ahoj, lądowe szczury, dzisiaj gramy w Assassin's Creed Rogue w wersji na P C. To, co rzuca się w oczy jako pierwsze, to oczywiście poprawiona oprawa graficzna. Aczkolwiek ta gra nawet na maksymalnych ustawieniach, które teraz widzicie, nie prezentuje się nawet w połowie tak dobrze jak najnowsza odsłona nowogeneracyjnej części. Trzeba też dodać, że generowana jest tutaj dziwna rozdzielczość, ponieważ wszystko jest w rozdzielczości tysiąc sześćset na tysiąc dwadzieścia cztery i jest po prostu skalowane w górę lub w dół. W tym wypadku gramy w Full H D na maksymalnych ustawieniach. Gra działa chyba w trzydziestu klatkach na sekundę, aczkolwiek tej informacji nie jestem pewien. W tym kwagransie chcę wam pokazać trochę fragmentów marynistycznych, trochę właśnie bitew morskich i później trochę może biegania po, po lądzie. Nie będę oczywiście tutaj prezentował fabuły, jakichś skomplikowanych mechanik, no bo to już wszystko znamy z konsolowej wersji gry. To, co natomiast może was interesować, to jest samo sterowanie. Myszka i klawiatura dla mnie zawsze sprawiały się dobrze, także ja nie mam z tym większych problemów. Aczkolwiek czuć, że na myszce jest pewien opór, jakiś tam może nie lag, ale chodzi ona dosyć tempo, tak jakby chciało się ruszać gałką analogową, ale do, można się do tego przyzwyczaić. Zaraz postaramy się dokonać abordażu. Jak pewnie zauważyliście, jeżeli graliście w tę grę, są to pierwsze godziny gry, to jest bodajże druga godzina. Także tutaj żadnych fabularnych wątków wam chyba nie zdradzę. No i nie jest taki cel w tym kwa-, kwagransie. Mam tutaj przekazać wam swoją opinię na temat wersji pecetowej. Na konsolowej, w konsolową wersję znaczy, miałem okazję zagrać, aczkolwiek no nie było to długie posiedzenie. Pamiętam tylko, że wtedy bolały mnie oczy od wielkich pikseli. Tym razem nie jest najgorzej, aczkolwiek, no tak jak wspomniałem, pięknie też nie jest. Zaraz możemy zatopić wrogi statek i popłynąć w dalszą część naszego rejsu. Płyniemy w kierunku jednego z zadań fabularnych, ale prawdopodobnie w połowie sobie gdzieś odbijemy, żeby nie zajmować się tutaj fabułą, żeby nie przeszkadzały nam cutscenki, tylko żebyście mogli podziwiać grę taką, jaką jest.
Z tamtego byłby dobry łup, ale wysoki poziom. Te efekty graficzne mogą robić pewne wrażenie, to się może podobać. Rzeczywiście jakiś tam klimat to nadaje. Jednocześnie ciekawi mnie, ile w tej grze jest bugów. Jeżeli pamiętacie materiały, które wrzucaliśmy z wersji konsolowej, no to ta gra była naprawdę zabugowana. Postaci potrafiły się blokować na sobie, potrafiły wykonywać jakieś dziwne akcje, nie zauważać siebie stojących kilka metrów i było z tym ciężko. Zaraz przejdziemy do następnej lokacji i tam postaramy się przybić do lądu. Znowu chwytamy za ster, ale może nie będziemy płynąć do celu, tylko tutaj już zacumujemy przy najbliższym porcie i się chwilę pobawimy w cichego zabójcę morza. To samo sterowanie nie jest najgorsze. No, w Assassin's Creed sterowanie jest dosyć proste, to znaczy wciskamy jeden przycisk i biegniemy i nasza postać wykonuje wszystko, co trzeba. W tym wypadku to jest lewy shift, z którym bieganie skutkuje wykonywaniem przeróżnych akrobacji. Zaraz postaramy się pozbyć pierwszego strażnika. Mam nadzieję, że się nie odwróci. <laughs> A jednak. Ale to dla nas nie problem.
Kolejne ładne zabójstwo. Zaraz postaramy się wybić wszystkich wrogów w tej, w tym porcie. Zobaczymy, czy zajmie nam to kwadrans, czy, czy może mniej. Postaram się zmieścić w wyznaczonym mi limicie czasu. A przy okazji zrobić to tak jak trzeba, czyli nie wzbudzając zbyt dużego zainteresowania. Zabijanie go na środku placu nie ma chyba najmniejszego sensu. Także postaram się znaleźć jakiś lepszy i bardziej dyskretny sposób. Oczywiście mógłbym tutaj zrobić chaos w środku miasta i wyrżnąć wszystkich, ale jaka byłaby w tym zabawa? Czyżbym został zauważony? Na to wygląda, że jednak udało się komuś zauważyć człowieka niosącego zwłoki. I ktoś stwierdził, że to dosyć niecodzienny widok. Teraz trzeba, trzeba sobie jakoś z nimi wszystkimi poradzić w dyskretny sposób. Na przykład taki. Problem jest taki, że gwizdnięcie i przeszukanie na zwłokach przypisane jest pod ten sam klawisz, także jeżeli chcecie zagwizdać będąc przy czyichś zwłokach, to najprawdopodobniej wam się to nie uda. Zamiast zagwizdać, to przeszukajcie zwłoki.
Nie wzbudzać podejrzeń. Widzę, że gapie postanowili jednak, ale nie wszyscy, uciec. Tego pana schowamy tutaj, nie będzie nam przeszkadzał. No i polujemy dalej. Tam ktoś nas chyba widzi. Nie wiem, czy chodzenie po dachach jest zakazane, ale jeżeli jest, no to właśnie ktoś moje wykroczenie zauważył. Także nie mogę mu pozwolić żyć za długo. No i pięknie. A ty zmiataj stąd. Rozumiecie? Zmiataj. Dobra, wiem, że to było słabe. Ups. No to teraz mogę mieć mały problem. Jeżeli ten człowiek tam będzie zbytnio zainteresowany tym, co robię, mam nadzieję, że po pewnym czasie straci zainteresowanie patrzeniem w tę stronę. No dokładnie. I pomyśli sobie, ej, może przeteleportował się nagle, jest już za mną. Muszę sprawdzić. Popatrzę sobie też na kamienie, bo są takie piękne kamienie, takie piękne skały. Otóż inteligencja nie poraża, aczkolwiek zauważył mnie i... <laughs> No cóż, trochę na raty. Jednak potwierdziło się to, że ta gra wciąż ma sporo takich śmiesznych błędów wynikających z tego, że modele nie zawsze działają tak, jak działać powinny i fizyka nie zawsze domaga. Ale przynajmniej jest jakieś urozmaicenie i, i możemy się pośmiać. Kto tam jeszcze zasługuje na naszą, na śmierć z naszych rąk? Tam będzie jeszcze jeden. Jeszcze kilku jest.
Tego pana mamy blisko. Jak pewnie zauważyliście, moja ulubiona metoda zabójstwa to jest zabójstwo z wyskoku, tak zwana śmierć z góry. Ale po prostu według mnie robi najlepsze wrażenie, zwłaszcza jak zaatakujemy dwie postaci jednocześnie, wtedy to już w ogóle wygląda naprawdę fajnie. Teraz zajmiemy się kolejnym człowiekiem na wieży. Być może z nim będzie równie śmiesznie jak z poprzednim. Założę się, że znowu odwróci się akurat jak będę za nim. A nie, tym razem obyło się bez jakichś większych problemów, aczkolwiek znowu zostaliśmy zauważeni. I w tym momencie powinienem uciekać, ale poczekam sobie na tego pana i zobaczę, co zrobi. Aha! No świetnie. Także przy tworzeniu tego portu, tej konwersji, Ubisoft nie zadał sobie trudu, żeby poprawić takie oczywiste mankamenty, no aczkolwiek nie dziwię się, ponieważ wymagałoby to naprawdę sporych zmian. Czyżby monety nie przyciągały wzroku, tudzież zainteresowania strażników? Chciałem ich tak ładnie zwabić przed ten budynek, żeby móc ich zaatakować obydwu z góry. No ale najwidoczniej złoto po prostu na nich nie działa, więc robimy to w inny sposób. No i tak też jest ładnie. I może powinienem wam odpowiedzieć na pytanie, czy warto w tę grę zagrać w wersji na P C-cie. No cóż, na pewno jest to wersja lepsza niż na konsolach, ale czy na tyle lepsza, żeby dać jej szansę? Myślę, że gdy będzie w nieco tańszej, gdy będzie nieco tańsza, to będzie się można nią zainteresować. I minął, minął już kwadrans, tak więc dziękuję za uwagę. Cześć.